Znaczy ja już sobie tego moda wcześniej testowałem, więc wiem, że on działa, ale to, co należy mieć właśnie na uwadze, to żeby, to żeby właśnie mieliście ten sam silnik i wersję. Co jest ważne, jeżeli dodajemy modyfikacje, tak jak ja tutaj, to należy je dodawać po kolei. Czyli jeżeli ja bym sobie chciał teraz dodać kolejny mod, na przykład Explorify, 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 on tutaj nam modyfikuje, czy tam dodaje po prostu nowe tutaj budowle, na przykład taki domek. Ja sobie go pozwolę pobrać, tak samo wybieramy wersję gry, wybieramy silnik, klikamy download, czekamy parę sekund. Ja w międzyczasie sobie zamknę Minecrafta i tutaj sobie nacisnę quit i widzicie, nam pobiera tutaj ten plik, jest już on pobrany i tak samo z, on normalnie się pobiera do folderu pobrane, ja sobie muszę przejść do folderu mods i ten plik tu przeciągnąć. Jeżeli mod dodaje nam generowane struktury, to jeżeli już są wyrenderowane chunki, czyli wyrenderowany nasz świat, to w tym miejscu już nie będą mogły się wygenerować nowe budowle i w tym celu będziemy musieli, będziemy mieć dwie opcje. Albo stworzyć nowy świat i zacząć grać od nowa, albo możemy na przykład po prostu iść dalej w świecie i poszukać chunków, które są nowe. Ja sobie ten świat pozwolę tutaj, nie będę go w sumie usuwał, ale sobie dodam nowy świat o nazwie test albo forge test dwa. Create. Znaczy ja już sobie tego moda wcześniej testowałem, więc wiem, że on działa, ale to, co należy mieć właśnie na uwadze, to żeby, to żeby właśnie mieliście ten sam silnik i wersję. Dobrze, ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Myślę, że to jest fajna rzecz. Ja jako Slajmik się z wami tutaj żegnam. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Zostawcie kciuka w górę oraz suba. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć.